Charakterystyczna żołnierza z czubkiem, jak nazywali właśnie tych żołnierzy Polacy, jest takim charakterystycznym elementem okopów niemieckich I wojny światowej. A najbliżej publiczności, proszę Państwa, maszeruje oddział w takich jasno-szaro-niebieskich mundurach. To jest oddział austro-węgierski. Austro-Węgrzy mieli mundury koloru takiego właśnie niebieskiego, charakterystyczne czapki węgierskie, proszę Państwa. Tutaj nad Bzurą i Rawką, tak jak wcześniej mówiłem, walczyła pierwsza dywizja austriackiej kawalerii. Tutaj ci rekonstruktorzy w tych mundurach to są nasi goście z Węgier. Strona rosyjska zajmuje okopy, proszę Państwa, to była armia już w 1914 roku przygotowana bardzo mocno do walk polowych, proszę Państwa. Była to pierwsza armia na świecie, która przyjęła za podstawowy mundur mundur koloru polowego, takiego właśnie zielonego. Te sylwetki żołnierskie są niezwykle charakterystyczne, proszę Państwa. Te okrągłe czapki bardzo dobrze, bardzo charakteryzujące, a także u tych żołnierzy, którzy przez dłuższy czas spędzali czas w okopach, charakterystyczne brody.